Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Omen i postanowiłem, że teraz zrobię sobie takie liczbowe podsumowanie zeszłego roku pod względem statystyk swojego kanału. Chciałbym je Wam przedstawić, nie dlatego, żeby się chwalić, bo oczywiście nie jestem jeszcze na poziomie, żeby tutaj jakieś wielkie liczby były grane. Niemniej wydaje mi się, że może być ciekawe dowiedzieć się, jak ogólnie przedstawiają się statystyki i na jakichś tam liczbach sobie zobrazować no, w sumie również Was, czyli widzów, i jak to wszystko wygląda. Także wyświetlenia. Ustawione mam tutaj, jak widzicie, zakres cały poprzedni rok, więc wyświetlono mój kanał ponad 721 tysięcy razy, a szacowany czas oglądania to 4 miliony 220 tysięcy i właśnie teraz nie wiadomo czego. Prawdopodobnie chodzi o minut, ale YouTube jest o tyle fajny, że jak się najedzie, to zobaczcie, sumarycznie wychodzi, że mój kanał w ciągu zeszłego roku obejrzano łącznie, tak jakby, to jest tak jakby jedna osoba siedziała przez 8 lat i 9 dni, wgapiała się w telewizor, to by obejrzała, nie mówię wszystkie filmy, bo moje filmy nie trwają 8 lat, tylko sumarycznie, czyli powiedzmy, jeśli 10 osób ogląda cały film 10-minutowy, to w tym momencie jakby obejrzały 100 minut tego filmu. Więc wszyscy ci, którzy obejrzeli moje filmy przez ileś tam minut razy ileś, wyszło na to, że moje filmy obejrzano tak jakby przez 8 lat. Całkiem ciekawe i tutaj jest kolejna ważna rzecz dla mnie, najbardziej jakby mnie interesująca, bowiem pokazuje, co Was interesuje. Niedoścignionym absolutnie tutaj jakby ideałem i wzorem do naśladowania jest Spin Tires, które było moim ubiegłorocznym ogromnym hitem. Akurat odcinek Wypychamy się z błota. Zobaczcie, obejrzano go prawie 30 tysięcy razy, co jest absolutnym rekordem i fenomenem na moim kanale. Drugi, prawie dwukrotnie mniejszy był wielki konkurs rocznicowy z Razerem, potem był znowu Spin Tires, potem był znowu Spin Tires i na miejscu piątym były ekskluzywne screeny z 9.0, czyli modele HD i zmiany na mapach. Jeszcze na próg 10 tysięcy wyświetleń przekroczyła artyleryjska kompilacja, najmłodszy filmik w tym zestawieniu, bowiem wrzucony 2 grudnia, czyli w ciągu niecałego miesiąca wbił się do top 6. I moje takie lekko trollowe wyciekły kody na złoto, gdzie z magazynków pracy nadawałem Wam kilka kodów na golda, które wpadły mi w ręce. Także to byłyby te filmy powyżej 10 tysięcy, jest ich 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i tutaj mój też prześmiewczy filmik, moja własna prywatna Godzilla, 9,5 tysiąca razy wyświetlono. I tutaj jeszcze ciekawostka, Omen z gościem, to nie był akurat odcinek Pluton z, tylko to był wyjątkowo Omen z gościem, czyli wywiad z Dieblem, też prawie 9,5 tysiąca razy, ale bardzo też jest ważne, jeśli teraz się przełączymy na szacunkowy czas oglądania, czyli nie liczbę suchych wyświetleń, tylko jak długo oglądaliście, to Diebl wskakuje na pierwsze miejsce. I to jest ciekawe, bo sumarycznie obejrzeliście go łącznie przez 77 dni. Spin Tires obejrzeliście przez, zobaczcie, 66 dni, czyli 11 dni mniej. Zobaczcie, różnica jest spora, bowiem jest to aż 15 tysięcy minut. Więc jak widać, Diebl jest osobowością bardzo pożądaną i gorącą, można powiedzieć, na YouTubie, więc jego obecność, można powiedzieć, gwarantuje dużo wyświetleń i też jest to bardzo ważne. Średni czas oglądania. To jest tutaj, chodzi o to, że jak długo wasza uwaga jest jakby poświęcona danemu filmowi. Filmik z Dieblem trwa 29 minut, obejrzeliście go średnio przez prawie 12 minut. Na przykład Pluton z Naskoczem trwa godzinę 17, a oglądaliście go tylko przez 22:46. Czyli jak widać, dość krótki film, stosunkowo długo oglądany. To jest bardzo ważne. Na przykład Spin Tires z kolei, zobaczcie, trwa 21 minut, a tylko przez 3 minuty go oglądaliście. Więc to jakby pokazuje, że może ten film ma dużo wyświetleń, może ma mało wyświetleń, mniej niż inne, ale jest bardzo długo go oglądano przez długi czas. I to jest właśnie bardzo fajna jakby informacja dla mnie, że Diebla mogłem na przykład zapraszać co tydzień, co pewnie by mi zagwarantowało bardzo duże liczby. Ale to oczywiście żart. Także tutaj jeszcze, jak widzicie, serwer testowy misje indywidualne. Znowu Spin Tires się pojawiło, także Spin Tires niesamowity, absolutnie nieoczekiwany hit kanału Omena. Dane demograficzne, to Was też może interesować, kto mnie ogląda. Zobaczcie, w 97% moimi widzami są oczywiście mężczyźni, bo kanał traktuje głównie o czołgach. Niemniej mam 3,4% kobiet. I teraz dane demograficzne, wiek. Wbrew pozorom moją widownią nie są najmłodsi gracze, tylko gracze w przedziale 18-24, bo jest ich aż 38%. W drugiej kolejności gracze 25-34, czyli moja kategoria wiekowa. I niewiele mniejszą od tego słupka 13-17 jest kategoria 35-44, czyli już najczęściej pewnie dobrze sytuowani panowie z rodzinami, 12% widowni. Ale mam też widzów w kategorii wiekowej 65+, co mnie bardzo cieszy, bo jest to 1,4%, co moim zdaniem jest całkiem fajnym osiągnięciem. Kobiety najwięcej w przedziale, tutaj taka malutka, o gdzieś tu, nie o jest, 1,3, 18-24.
Wyświetleń najwięcej oczywiście z Polski, ale wbrew pozorom z Wielkiej Brytanii również mam sporo. Niemcy, Irlandia, Holandia, Stany Zjednoczone, Norwegia, Szwecja, Hiszpania i jeszcze Belgia, 950 wyświetleń. Także też fajnie i zobaczcie na przykład ciekawostka, jeśli chodzi o Norwegię, to mam tutaj bardzo dużo, 70% z Norwegii, grupa wiekowa 25-34, najmocniej reprezentowana ta grupa jest właśnie w Norwegii na moim kanale. Ale na przykład tu jest ciekawostka, zobaczcie, ze Stanów Zjednoczonych grupa 45-54 stanowi aż prawie 10%. Także to jest ciekawe i bardzo silna grupa, zobaczcie, również tych najstarszych, tych widzów prawie najstarszych 55-64, aż 5,4%. Najwięcej ze wszystkich tych w top 10. Mocna grupa również tutaj właśnie Polska, najstarsza 1,4%. Także prawie całość, nawet chyba bym powiedział tak, dokładnie całość to właśnie z Polski. Miejsce odtwarzania to jest może mniej ważne, głównie oglądacie mnie na stronie odtwarzania filmu na YouTubie, ale też na innych witrynach, czyli tak naprawdę jakieś zamieszczone filmiki chociażby u Domina czy gdzieś indziej, to stanowi jakby drugą siłę. Ale co jest ciekawe, źródła wizyt to może jeszcze niekoniecznie, to są najczęściej linki, ale to jest bardzo ciekawe i to jest dla mnie też informacja. Najwięcej z Was ogląda mnie na komputerach, bo prawie 80% widzów, ale 16% widzów ogląda mnie na telefonie komórkowym. Więc to jest bardzo silna grupa i zobaczcie, przez to, że oglądacie mnie na telefonach komórkowych, więc jakby najczęściej pewnie w podróży, albo na przykład gdzieś w autobusie, czy gdziekolwiek, może na spacerze, czy gdzieś. Przez to stanowi to jakby drugą pod względem czasu oglądania platformę, bo oglądacie moje filmy średnio prawie 6,5 minuty. Dłużej oglądacie mnie tylko przy telewizorze. Mało widzów ogląda mnie na telewizorach, bo niecałe 4000, bo tylko to jest 0,5%, ale jak już taki człowiek się rozsiądzie, to na telewizorku elegancko 1080p sobie włączy i prawie 8 minut poświęca moim filmom. Najkrócej oglądacie mnie oczywiście na komputerach, ale jest to grupa najliczniejsza. Szacunkowy czas oglądania 3 miliony 253 tysiące minut i średnio niecałe 6 minut. Także widać, że telefony komórkowe, nawet tablety są na trzecim miejscu. Tablety chyba są troszkę w odwrocie. Teraz ich funkcje przejmują duże, dużoekranowe telefony. Także no, te tablety mniej, najbardziej telefony komórkowe. Co jeszcze? To jest bardzo ciekawe. Omijam utrzymanie uwagi odbiorców, bo to chodzi tylko o czas oglądania. To jest bardzo ciekawe. W zeszłym roku zasubskrybowano mnie łącznie dokładnie 5555 razy. Bardzo fajny wynik. Dziękuję bardzo. Pozyskałem prawie 7300 subskrypcji, straciłem 1728 subskrypcji. Z powodu Utracone subskrypcji, po prostu ktoś za kanał zasubskrybował i z niego odszedł. Tylko właśnie nie bardzo rozumiem, tylko co to znaczy, że film, czy mu się film nie spodobał, czy to na przykład polecony kanał. No nie bardzo wiem, o co chodzi. Zamknięte konta też 34 konta zostały usunięte, więc takie subskrypcje straciłem. Najwięcej subskrypcji w ciągu zeszłego roku było na początku, było 6 stycznia, potem było 13 grudnia, potem było sporo 20 marca, 24 czerwca i tutaj były takie piki grudniowe wynikające z tego konkursu i świątecznego streamu. 9 grudnia, potem był 11 grudnia i rekord 241 subskrypcji 13 grudnia. I to byłoby moje osiągnięcie na zeszły rok. Oceny pozytywne i negatywne to również to te wszystkie łapki w górę. Jeśli na przykład ostatnio Wam się nie podobają filmy z Sauronem albo osoba Saurona, to właśnie tutaj wpada do tego worka. Najwięcej łapek pozytywnych było 20 marca i jeszcze więcej było 23 grudnia. I to by wyglądało, jeśli chodzi o oceny pozytywne, ale oceny negatywne. Zobaczcie, najwięcej ich były tylko dwa. Dwa dosłownie takie ogromne piki. 21 marca, co by się chyba pokrywało z... Nie, to był 20 marca. Ciekawe, co było 21 marca, że tyle zarobiłem łapek w dół, bo aż 42 i najwięcej 30 grudnia to była publikacja filmu z Sauronem, 56 łapek w dół za ten film zanotowałem. Tak to przeważnie rekordy to były 19, 25 i 25. Przeważnie jest, jak widzicie, mój kanał, staram się go robić tak, żeby te filmy były po prostu dla Was przyjemne i nie było powodu do łapkowania w dół. Komentarze. To jest jeszcze ostatnia fajna kategoria. Komentarzy w zeszłym roku napisaliście łącznie ze mną, bo ja też piszę i myślę, że YouTube moje komentarze również. 10 138. Wydaje mi się, mogę powiedzieć uczciwie, wszystkie albo prawie wszystkie z tych komentarzy przeczytałem, bo czytam komentarze wasze, nawet te, które trafiają do spamu. Czytam je, sprawdzam, czy są. Jeśli nie jest to typowy spam, tak jak na przykład ostatnio było coś o apokalipsie i o tym, że trzeba się nawrócić, to w taki komentarz usuwam, ale jeśli jest to komentarz nawet z jakimś linkiem do czegoś, to najczęściej go zatwierdzam, chyba że jest to komentarz absolutnie bzdurny, albo na przykład ktoś usilnie stara się swój kanał po prostu reklamować, to wtedy też taki komentarz usuwam. Ale poza tym wszystkie komentarze, nawet takie nie do końca przyjemne dla mnie, również wrzucam do puli publicznej. Także komentarze się nie boję. Najwięcej było ich znowu 21 marca, aż muszę sprawdzić, co było tego 21 marca, bo tutaj było i komentarzy dużo, i łapek, także jakiś taki gorący okres. No i najwięcej komentarzy oczywiście 4 grudnia, 162 aż, ale to jeszcze nie koniec, chciałem Wam pokazać to w perspektywie roku jeszcze wcześniejszego, kiedy mój kanał dopiero jakby zaczął funkcjonować, bo to było, widzicie, 721 tysięcy wyświetleń w zeszłym roku, ale weźmy sobie teraz na przykład niestandardowy zakres, czyli rok 2013. I tutaj powiedzmy sobie zrobimy od 1 czerwca do 31 grudnia 2013. Tutaj wykres będzie niepełny, bo mój kanał jakby zaczął działać, jeśli tutaj widać, to 6 lipca i tutaj wyświetlono przez pół roku w sumie, znaczy można no trochę mniej niż pół roku, 12,5 tysiąca razy. Najwięcej miałem, zobaczcie, tutaj było, tu mi się wydaje, trafiłem na stronę Domina po raz pierwszy, mój filmik trafił na Domina, chyba nawet był to filmik z jakiejś kompanii, gdzie ładnie zagrali chłopaki, wyciągnęli bitwę i wyświetlono mój kanał aż 1000 razy jednego dnia, co było dla mnie ogromnym sukcesem. Teraz 1000 wyświetleń może generować nawet jeden film i to, o, widzicie właśnie, Szacho i Obiekt 263 wygrywają kompanię Zła i dokładnie o tym filmie mówię. Też ładnie się poklikał medal bohaterów Rosieni na T18. No i tutaj NBW jego Foszek i moja kompilacja artyleryjska My Little Killer GWS 100. Moja pierwsza kompilacja, jeśli ktoś chciałby rzucić okiem, to taką mam miniaturkę 19 listopada 2013 roku, a czy 20 2013 opublikowałem. Bardzo fajna moim zdaniem kompilacja na mojej swego czasu bardzo przeze mnie lubianej arcie. Subskrypcje w tamtym czasie to jest też powód do spojrzenia. 257 subskrypcji, jak widzicie, 5555 w zeszłym roku, a 2 lata temu 257, łącznie z takimi pojedynczymi pikami, na przykład był dzień 11 czerwca, kiedy były 2, a dopiero potem 22 czerwca, czyli 2 tygodnie prawie czekałem, żeby dostać jedną subskrypcję, bo wcześniej <laughs> nic się nie działo. Tutaj jakiś był ogromny pik, aż 19 subskrypcji, tutaj aż 17, taki ten wykres przerywany mocno. Niemniej widzicie, tak to mniej więcej wygląda z mojej perspektywy. Cóż, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za ten poprzedni rok. Wydaje mi się, był on dla mnie, no cóż, udany. Tutaj nie ukrywam, że sporo ja się nauczyłem. Sporo też oczywiście było sytuacji, w które, raczej kilka było sytuacji, tak, które jakby musiałem przemyśleć i sobie w jaki sposób podejść inaczej do całości, żeby nie popełniać podobnych błędów. Także to będę mieć na uwadze. Ale cóż, no rok owocny, nie mam, tutaj chyba nie widać ile filmów jest, dobrze, 428 filmów zrobiłem w tamtym roku.
Tak naprawdę, nie, to jest łącznie na, nie, przepraszam, to jest na kanale. Wróć, to jest na kanale. Tak mi się wydaje, zaraz sobie podejrzę. Panel, menadżer filmów. Nie da się zobaczyć, tak, 428 filmów, czyli nie da się zobaczyć, ile filmów się zrobiło w jednym tylko roku. Niemniej, no cóż, tych filmów było naprawdę sporo. No i mam nadzieję, że będziecie ze mną przez kolejny czas. Bardzo Wam dziękuję za dotychczasową obecność, za dotychczasowych widzów i w ogóle wszystko, co dla mnie zrobiliście, że udało się na przykład, chociażby może pamiętacie jeszcze akcję z Mariuszem, było na to fajny, pozytywny odzew. Jak się skończyło, tak się skończyło, trudno, ale odzew jakby był. Chciałbym w tym roku zrobić, prawie za rok, ale chciałbym zrobić na przykład może taki świąteczny jakiś stream i przeznaczyć dochód na cele charytatywne, tak jak to zrobili chłopaki z Fifą i tam było GTA grane. Także moim zdaniem idea bardzo zacna, chyba na Wielką Orkiestrę się nie załapie, bo jeszcze jakby musi być ten próg oglądalności wyższy i trzeba o tym odpowiednio wcześniej powiedzieć, zebrać też ludzi, którzy będą chcieli taką akcję zrobić, przeprowadzić. Niemniej wydaje mi się, jest to warte zainteresowania i warte zrobienia. Także o takim czymś pomyślę. Będę starać się robić dla Was jak najfajniejsze filmy, kolejne plutony, może jakieś wywiady na imprezach, niedługo będzie IEM, może coś się na IEM-ie uda machnąć. Także no to cóż, to tyle. Bardzo Wam dziękuję raz jeszcze za całą Waszą obecność i pomoc i w ogóle to, co dla mnie robicie. Widzimy się przy następnych filmach. Do następnego. Cześć!